A witajcie, gdzie ja na trzy po trzy? Jestem tutaj koło Mustanga. Muzeum z Mustangiem na kurde t-shircie. I tak idziemy. Słoneczna pogodę mamy. Powiem wam taką ciekawostkę, tak się zaczyna ten vlog, że ja sobie poprawiam kap kapucę. <laughs> Kaptur sobie poprawiam, nie? Kurde, miałem papierocha jeszcze w ręce. Wziąłem jak kaptur zakładałem i się popatrzyłem i taka klientka patrzy na mnie i tak się uśmiechnęła, nie? No, palenie nie popłaca, to macie już pierwszy przykład na trzy po trzy, no to witamy cię. Mam do ciebie pytanie, jak ci minął dzień, jak ci mija dzień? No ale z pracą to wiadomo jak to jest, nie? Czy było ok w pracy, czy było ciulato w pracy, czy dzisiaj akurat mieliście wolne? Napiszcie, napiszcie w komentarzu, jak chcecie, dajcie tematy, to też z pewnością poruszę je. Może nie wszystkie uda mi się, zobaczy się. Zobaczcie, to jest typowa pogoda na vloga. Na trzy po trzy je, jedziemy, spacerujemy. O, tutaj mamy jakieś penthouse'y. Zaraz zobaczycie. Oj, dzieciory kończą, chciałem powiedzieć pracę, szkołę. Takie przygotowanie. Przygotowanie na pracę. Idzie mi pieprzem trzy po trzy. Jeżeli chcesz posolić, zapraszam cię na kanał Kocham Jeść. Tam z Zuzowską piękne robimy rzeczy do, do, do jedzenia. A jak? A właśnie tak. Czemu nie, czemu nie? Powiedz mi, czemu nie robisz tego, czemu nie, czemu nie? Ja będą zazdrościć, będą hejty, a w dupie, a w dupie, dupy, dupy to mam. Powiem ci, nie jestem sam. To jestem ja, tylko jedna połówka. A tu macie te, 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 ten house'y. Ostatnio jeszcze był do... O, jest, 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 jest. Jest do kupienia. <laughs> Kosztuje, to porażka przecież. To to masz trochę betonu, tego. No, na pewno Hawira fajna, nie? Ogrzewanie za zajebiste. O, czy dojdzie, czy dojdzie? No, pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych, cztery pokoje. Nie wiem, który, może ten na górze. Całkiem góry. Jesteście z do góry, dotknijcie chmury, spanijcie, lepiej wcześniej nie wchodźcie tak wysoko. O to chodziło mi o ludzkie mniemanie, nie? Takie mają se, niech se ją wsadzę gdzie? A tu, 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 wiadomo gdzie, wiadomo gdzie. Nie wiem, zobaczcie sobie. Wam pokażę kolejne penthouse'y. No, te są starsze, ale były nowe, no, może tak powiem. Tak oto je. Aż lepiej się ogląda, lepiej samopoczucie człowiek ma, czy nie? No powiedzcie, czy nie, pomyślcie, czy nie. Bo to tak to jest. Słońce wychodzi, to aż życie chce. Humor porządny się dostaje. No tak, gdzie? Tak, właśnie tak. Zaskrybuj, jeżeli się spodobał, podaj komu chcesz.
O, ale się zmachałem już, wiesz? A tu mamy, a tu mamy też, na Truskawce jeden było pokazane z Leksza, tutaj taki basen kryty. I mają tam jeszcze sa saunę, se wejdziesz, tak tam dziesięć ludzi może wejdzie. No i jest wszystko w porządku, dopóki nie przyjdzie kolej, nie zacznie ręcznikiem nawijać. A tu macie, a tu macie, właśnie macie. Trochę tak zrobię, ile mogę. Żeby nie było, że czegoś tu nie było, no. Tak to wygląda. A jeszcze gdzie to włączyć? A tu są. Jeszcze na rowery się znajdzie. Tutaj ławka się znajdzie. O, tam coś odstawiają, nie szopkę, tylko ćwiczą. Ćwicz, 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 ćwicz. Czemu nie? Le lepiej lepiej też poczujesz się. Nie poczujesz wtedy słońca. Nie, potrzebujesz parę, parę ćwiczeń. Czemu, czemu, czemu nie? No, jak świeci słońce, jest zajebiście. A czemu, a czemu? Staram się robić vlogi, jeżeli już na wypadzie, na jakimś spacerze przy takiej pięknej pogodzie. A czemu, a czemu, a czemu nie? A czemu? Bo lepiej ogląda się i na razie sobie zostawię te cztery K. Jak chcecie cztery K, to na, na, napiszcie w komentarzu. O, to, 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 to porażka, to, to, to jest. Zajmuje to więcej, różnicy dużej nie, różnicy dużej nie ma. Jeżeli chodzi o, ja, o, ja, o jakość. Chociaż jest cztery K, jest, no to, to wiecie, to są takie, jakby to powiedzieć, to są takie filmy już specyficzne, jakieś tam robaczki z zbliżenia, jakieś piękne widoki. O, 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 o. Tak to jest. A takie zwykłe, jak na przykład teraz robię, cztery K wystarczy. Ominiemy, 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 żeby się, się dziwnie spojrzał. A rowerzystka, co ty mnie nagrywasz? To dawaj, to dawaj, to dawaj, to dawaj. Weź posadzę się, ale te, dostaniesz kurde karę. No, no, tutaj w Niemczech to się nie, się nie, się nie szczypią. W ogóle piercie szczypią. A jak piernie za daleko poleci, to też to sprzedadzą na przykład szefowi. Tak. A pozdrawiam cię, hejterze, jeżeli znajdzie się na moim kanale, a pis, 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 a pis co chcesz, ma to, to, to w dupie. Bo nie przejmujcie się ludźmi, to nic, to nic, to nic nie robią, nic nie robią, ale to pisacy pomogą, nie? O, ty to, ty tamto, ty sram to, se wejdź dupę, róż miejsca i rób se różne rzeczy, które pomogą ci w przyszłości, a zapewnią ci może taką przyszłość, że nie będzie trzeba do roboty iść. To jest, to jest dobre, czemu nie, czemu nie? Każdemu byś powiedział, ty słuchaj, mam taką robotę, że nie masz roboty, ale będzie miał kasę, chcesz? No kurde, kto powie nie, kto powie nie? Czy ktoś woli męczyć się w robocie z różnymi ludźmi, którzy kablują więcej kabli niż jakiś taki zestaw, na przykład w Heli. O, zapraszam cię. Był. E, jest, znaczy się, vlog. E, też jest Baumarkt, teraz się to nazywa, bo to cały czas dużo, długo, długo lat Hel, Hela się nazywała. Ja wam coś pokażę z Heli. Tu jest, tu jest, tu, tu, tu jest. Nie wiem, czy to będzie widać. O, teraz widać. Do tego. Sem, Sem wygrał, wygrał, Sem wygrał, nie? Bo to robili jakieś takie wygrane, jakieś takie, wiecie, konkretniejsze, no może dla ogrodników to tak, na przykład do tam do, do trawki, o jak tutaj pięknie ścięta, do trawki, tak? Albo żywopłotów, jakieś tam elektroniczne, mechaniczne, bardziej jeszcze związane No nie na kablu, no na akumulatorze. O właśnie, akumulatorku. W Niemczech tutaj mówią dziwnie, bo na baterię, znaczy na akumulator mówią baterię, a na aku to to właśnie a, akumulatorki. A, a akumulatorki. A się a powietrzyłem, piękne słońce zobaczyłem, no to się nieźle zdziwiłem. O, powiem wam tu, drugi raz chyba idę, bo tam jest wysypisko śmieci. Nie, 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 nie. To nie jest wysypisko śmieci. Tam zbierają różne śmieci. No tu się, tu też, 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 jak trzy po trzy pieprzą się, nie? Z tymi śmieciami. Bardzo fajnie, wyrzucisz. A tu mamy oczyszczalnię ścieków, <laughs> jeżeli kogoś to zainteresuje. Aż takie dwa bomby były, bo tam ktoś tam depnął. Teraz zainteresuje, zainteres, zainteresuje. No nie zrobili, a to takie niemieckie, wszystko na linijkę, czy jak? No nie zawsze, nie zawsze. No i się sypią, co, o czym mówiłem o śmieciach. No segregacja tam jest śmieci, nie? O, zobaczcie, zobaczcie, jak tu pięknie. Tu jakieś schody prowadzące do rzeczki. Dla wędkarzy. No i... Czekajcie, nie widzieliście tego? Bo się gubię już, tu się gubię, gubię, gubię. Jak? Się gubię jak? Się gubię jak na... O, echo. Się gubię jak? Się gubię jak? Ale tu śmierdzi, zaraz stąd idę. Się gubię... Oj. Się gubię jak? Na nagrywce, na, na wstępie tego kanału, nie? O, dobra, coś trochę mniej. Dobra, to taka mała wzmianka. Tu macie. Nazywa się to w Niemcach Recycling. O, tutaj macie recycling. Jak się nazywa? No, od godziny otwarcia. Wiecie co? Spadam stąd, spadam. Bo tu jest, tu zaraz wam pokażę. O właśnie. Między tymi dwoma tak wali, walisz, to, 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 to trzeba tak. O, słyszycie to łącze? Ale było echo. O, jadą auta. Jak pociągi. Tu, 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 tu. O, znowu. No jakby jechały tak, wiecie, w odpowiednich odległościach, no to by było. To typowa, ciu, ciu, ciu. No zobaczcie, zobaczcie, mówiliśmy, że nie ma grzybów, a tu jest, ale to jest chyba niejadalny. Chociaż, chociaż wam powiem, zobaczcie te dziury. Gdyby taki niejadalny nie był, no to by ślimaki nie obżarły, nie? A tutaj macie, macie takiego wielkiego grzyba, ja wam pokażę może. O, prawie, prawie, prawie jak moja ręka. I tutaj kolega po fachu. No, zdziwiłem się. Co? Byliśmy na grzybach. Ta, ta, byliśmy na grzybach. No, czy powiem, no coś tam uzbieraliśmy, a tyle grzybów to tyle, tyle, to tyle, tyle, to nie ma nawet co na spacer iść. To lepiej się normalnie przejść, nie szukać tam e, patrzełkami tak, pium, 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 gdzie te grzyby, pium, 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 grzyby, grzyby, grzyb, grzyb, grzyb. No i znalazłem jakieś tam borowika, srowika, prawdziwka. Jeden też trochę zżarty, nie na żarty, ale co, obcięło się wszystko, okej, nie? No i jeszcze te, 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 te takie długie i one muszą w środku tego grzyba, tak się takie, takie, takie naokoło mają, jak się to porusza, to jest okej, można zjeść. Jak nie, to lepiej nie. E, łapy precz.
Łapy precz. O, znowu <laughs> zawaliło. No ja się dziwię, to jest przecież oczyszczalnia ścieków. To się nie dziwię, że tak wali. O, a se usiądę na ławeczkę. O, popili, oj, oj, popili, Niemcy nie piją, eee, nie, eee, nie piją, eee, nie palą i w ogóle nic nie robią cały dzień. A na festynach, to wam powiem, faktycznie, siedzą, jedzą, obgadują tłuste rzeczy, jedzą, popijają piwkiem. No i cała zabawa jakaś huczna taka. Ży, żygać chcę już na sam widok tego. A się nie bawią, nie. Tam też się siedzą, jedzą, piją, słuchają, siedzą, jedzą, piją, słuchają. I tak w kółko, no. To nawet jak, jak gdzieś jest, to po, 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 po co ruszać dupę? Lepiej usiąść na YouTubie i posłuchać mnie, gdy pieprzę trzy po trzy na kanale trzy po trzy, trzy po trzy po trzy. Zobaczcie, zobaczcie, taką mamy dzisiaj pogodę. I tutaj też jest dolina, tak jak w Truskawce jeden jest dolina, dolina, Truskawkowa dolina, Truskawkowy nasz świat. A to jest trzy po trzy, to jedziemy, jedziemy. A trochę sobie odpoczniemy na relaksie. Chociaż powiem, tutaj tak za bardzo nie idzie odpocząć. Tam jest mostek. Ja go tam spróbuję złapać, ale go tak za bardzo nie, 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 nie będzie widać. A nie, tam śmignął, śmignął i następny śmignął. O, i dobrze. Dobra, tam jest mostek i śmigają se auta. Na drugim mostku śmigają piechurze. Piechur, tak to, to się nazywa, nie? Pieszy, no. Piechur, no dobra. Piechur niech mu będzie zdzichu, zdzichy tam chodzą, no. Pozdrawiam wszystkich zdzichów. Bez obrazy nic, to, to, to nie, to nie jest kanał, żeby obrażać. To jest kanał, żeby pokazać, że da się pieprzyć trzy po trzy, a jak nie, jak tak. Ile jest takich kanałów, że mówią se, mówią se, dla mnie to wielkie pieprzenie. Mówię se, pośpiewam se, tak mówię wam, że na niektórych se pieprzą trzy po trzy i ludzie oglądają to, nie zauważają tego, czy jak. Tu macie czarno na białe, że to jest trzy po trzy. Założę se czapkę białą z trzy po trzy logiem, czemu nie, lecz koszulkę też. No to, to trochę się po, po, wygłupiałem. No, jak nikogo nie ma. Pacałek nie śmieją się, bo zawsze zjedą cię, zjadą cię i ludzie, kurde, mówię wam. To nie ma, nie ma w ogóle opcji. Znacie, nie znacie, obgadacie z góry na dół. Jest dobra opcja, jest dobra opcja na wyjaśnienie tego dziwnego schematu. A jest to tak, że mamy cztery y, sytuacje i nie ma innej. Jest prosta sytuacja. Jest osioł, jest kobieta, mężczyzna. Jest osioł, idzie sam i kobieta i mężczyzna. I dwóch już tam jadą z tematem, tymi patrzałkami wyczaili. A ty głupi! Nie umieją używać osła. Osioł idzie sam, a oni mogli na tym ośle. Dobra, druga sytuacja. Obydwoje są na ośle. No i ci dwaj cepecałki cepocy se popaceli. Łacy, ten biedny osioł, dwóch Dwie osoby i jadą na tym ośle. No ty ośle, weź co ty robisz, no weź się zlituj nad zwierzątkiem. Dobra, to mamy drugą sytuację. Trzecia i czwarta i będzie koniec, bo nie ma więcej. Kobieta jest na ośle, facet obok osła i se idą. No i tych dwóch patrzało, patrzy, patrzy. Taki pantoflarz, też som mógł usiąść na tego osła. No, no i widzicie. Pantoflarz od razu się zrobił, nie? O to wiesz, o ja nie, no to moja kochana, jest co tym złego. No to macie czystą sytuację, czyli też źle, czyli źle, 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 jak trzy po trzy. I teraz czwarty. Facet jedzie na ośle, żona obok, a te dwie pacyłki mówią, wow, patrzcie, patrzcie, co to ma być, nie? Nie, zawiesiłem się. <laughs> Jak Windows. No bo to z Windowsem to wiecie jak to jest. No i a, co to ma być? Jakiś macho, facet idzie, co, znaczy idzie, facet jedzie na ona, a kobieta obok, nie? He, no porażka, no. Co by by nie było, zawsze będzie źle. To były przedstawione wam cztery tematy na takim <laughs> głupim ośle, takim głupim przykładzie. No ale to tak jest, tak jest. A co, jaki taki wniosek z tego chcę wyciągnąć wam, dać na tacy? Nie przejmować się. A ja powiem wam to tak. Miejcie to w dupie, wysrajcie i już problemu nie macie. Nie przejmować się. Jak se przemyślicie na spokojnie, to ma sens i to bardzo wielki, bo niektórzy to zjedzą swoje butelki, żeby zobaczyć, co macie w chałupie, co macie w portfelu, albo nie wiem gdzie. W dupie, zajrzą ci do dupy i zobaczyć, co tam jest. A co tam może być? No wiadomo, że gówno, no. No to kończę na dzisiaj. Pozdrawiam cię serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Trzy po trzy. No to na razie siema. Zalajkuj, jeżeli ci się spodoba, podaj dalej. Zaskrybuj ten kanał. Czemu nie, bo to trzy po trzy, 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 trzy po trzy. Ja się popluję, czemu nie, czemu nie, bo chcę, mogę. Pierwszy trzy po trzy. Macie czarno na białe, że to jest trzy po trzy. Se pieprzą trzy po trzy, pieprzą trzy po trzy, se pieprzą trzy po trzy. I ludzie oglądają to, nie zauważają tego, czy jak, czy jak. Ile jest takich kanałów, że mówią se, mówią se, dla mnie to wielkie pieprzenie. Mówię se, pośpiewam se, tak mówię wam, że na niektórych se pieprzą trzy po trzy, pieprzą trzy po trzy, se pieprzą trzy po trzy. I ludzie oglądają to, nie zauważają tego, czy jak. Tu macie czarno na białe, że to jest trzy po trzy. Założę se czapkę białą z trzy po trzy logiem, czemu nie, lecz koszulkę też. Ćwicz, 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 czemu nie, czemu nie? Le, lepiej, lepiej też poczujesz się, nie poczujesz wtedy słońca, nie, potrzebujesz parę, parę ćwiczeń, czemu, czemu nie, czemu nie, parę, parę ćwiczeń, czemu, czemu, czemu nie, Le, lepiej, lepiej też poczujesz się.